Elo, elo, unboxing w gotowości.
No.
To jedziemy. Ja nie umiem.
Kurde.
Brawo.
<laughs> Nie no. Nie da się.
Może weźmy to od nowa.
<laughs> Nie, no dawaj.
Dobrze jest. Jak od nowa?
To trzeba siłą wszystko.
O.
Co to jest?
No i mamy wszystko.
Syfy. Ulala.
No
Zestaw rakiet.
No, pokazuj wszystko. Czekaj.
towar za 400.
No właśnie, dokładnie.
No, taki trochę słaby, ale...
Waga. Ile było? Prawie 20 kilo.
No.
Tak.
O.
No, pokazuj wszystko po kolei.
Tutaj dwie baterie.
Dobra.
Uff.
Impact. Super, super.
Kolejne. Dwie baterie.
Mhm.
Rzymskie ognie. 15-strzałowe.
Dobrze.
O.
FP3.
No, trochę ich jest.
No.
To może najpierw
Czekajcie.
Dobra.
to z brzegu wyciągajcie.
30 paczek.
Dobra, ława zostaw tamta.
No.
Safari.
Tu jest 6 paczek FP3.
FP3.
Dwie paczki Smoke Color.
Zielone.
Zielone.
No.
Gdyby ktoś był daltonistą.
Wulkan. 4 sztuki w paczce. 4 sztuki flar. Czerwonych oczywiście. O, już jedna wyleciała.
No tutaj żółciutkie smoki. Bardzo polecamy.
No.
To najpierw to wyciągaj.
No co? Ty też coś mów.
No to już było.
Kolejna paczka rzymski, no to dam lipa.
Kolejne FP3.
No. No tutaj mamy rakiety najlepsze na świecie.
Tak zwane shitensy. <laughs> Do zabawy.
Squid.
Kolejne 6 paczek FP3.
Pokaż, pokaż.
Tutaj mamy flarę pomarańczową.
Dobrze. Dla kibica.
Bardzo solidna. O.
O, to są to moje.
Tutaj.
Są te lepsze?
Troszkę.
Tym razem niebieskie, kolor smoki.
Tak jest.
Troszkę lepsze rakietki od tych poprzednich.
Wow.
Tutaj mamy satelitki. Bardzo dobry towar. Polecamy.
No, tutaj 3 baterie.
Oh yeah.
Tutaj eksplozywów trochę. Trzy paki.
Gratuluję. Dobrze.
No, tu znowu wulkany.
Co my tu mamy dalej? No tutaj jepy. Bardzo, bardzo solidna rzecz.
Wulgarny.
Bardzo, bardzo mocne. Polecamy bardzo. No tutaj jakieś pierdółki.
A tu piro bajery za grosze.
Co my tu mamy dalej? No tutaj.
Czysta 100% adrenaliny.
Kolejne 6 paczek FP3.
Ładnie.
No tutaj trochę koliberków. Fajne, fajne do zabawy. No tutaj oczywiście trochę żabek.
Bardzo śmieszne żabki.
Bardzo śmieszne są.
I kolejne 6 paczek FP3.
Tutaj trochę powerballsów.
Kolejne 6 paczek FP3.
Jakieś 7 metrów lądu.
Lądów.
Tutaj dwie paki froszów.
Czerwone kolor smoki. Albo różowe. Nie, to jest praktycznie samo.
No tutaj kolega nie wie. Co to nie wiemy co to jest. Jakieś dildosy takie małe.
Bez.
Kulki dymne.
Wow.
No tutaj jeszcze trochę takich kulów dymnych. Co my tu mamy dalej? Kolejne eksplozywy. Fontanny. Jeszcze trochę froszów. Co my tu mamy dalej? Korniki, osy. Znowu korniki.
Co za owady.
No tutaj pirospidy i boom Freischlere. To jest dobry towar. Tutaj trochę kulek dymnych.
Chodź.
No tu się zawieruszyła jedna. No tutaj to już mieliśmy. No to są pszczółki, bardzo fajne. Co my tu mamy dalej? Tutaj znowu Brum Kleischlery. No to już też mieliśmy.
Najlepsze coś takiego fajne.
Dostaliśmy w gratisie, ogólnie bardzo polecamy.
Nie ma tu nic?
Tutaj jeszcze osy mamy. Pirospidy. No to jest to samo. Osy. No i ostatnia sztuka, co to jest? Powerballe, bardzo fajne, polecamy.
Nie ma tu nic tam?
No dostaliśmy trochę styropianu na rozpałkę w gratisie.
Oh no. I zbierała się oto taka hałda. Cała góra. O, wszystko ładnie, elegancko. <laughs> Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.